Cześć! Dzisiaj jesteśmy w ujściu Żylicy do Jeziora Żywieckiego. E, stan wody bardzo niski. Jest bardzo upalnie, więc raczej nie ma się co spodziewać jakichś szalonych połowów. Widać było żerujące klenie. Widać jak zawsze mnóstwo niewielkich okoni, ponieważ tu już łączy się jezioro z tym potokiem. Zobaczymy, co się trafi. Mam nadzieję, że trafi się cokolwiek, co poczujemy na wędce. Oglądajcie film i lajkujcie, jeżeli Wam się spodoba. No, pierwszy połów dzisiejszego dnia. Właśnie o taki wielki okonek złapany na muchę najbardziej znienawidzoną, czyli na gangrenę. Wypuszczamy go oczywiście, bo tam całe stado żeruje. Okonek ten troszeczkę większy, dla odmiany złapał się na różową nimfę. Zaraz go wypuścimy i łowimy dalej, bo tu chyba jest zabawa okoniowa, a właściwie okonkowa. A taki okonek, tym razem troszkę większy, ale znowu nie jest to jakieś mistrzostwo i ląduje do wody. I kolejny okonek. O, ale pięknie ciągnie. Malutki, a nawet dublet. Dwa okonki, proszę bardzo. Jakież piękne okonie.
Dwa piękne okonie. O, jeden na Parkinsona, drugi na czerwoną nimfę. O, takie, takie okonie, proszę bardzo. <laughs> Zabawa piękna, aczkolwiek znowu olbrzymiej satysfakcji nie ma. Już lądują do wody. Tak jak widzieliście, szaleństwa jakiegoś nie było. Nie trafił się ani jeden pstrąg. Nie trafiła się żadna większa sztuka. Może cieszyć <laughs> tylko właściwie lekko z przymrużeniem oka ten dublet z dwóch niewielkich okoni. Tych okoni było naprawdę dzisiaj bardzo dużo. One są bardzo wdzięcznym obiektem połowu, bo naprawdę wystarczy im wrzucić byle jaką muchę, odrobinę nią poruszać i już się na niej coś zawsze powiesi. Mam nadzieję, że kolejne filmiki ukażą Wam nieco dostojniejsze ryby i bardziej cieszące połowy. Jeżeli podobał Wam się filmik, zachęcam do lajkowania. Do następnego razu.